Nie ruszaj się!
A!
Asriel, orientuj się. Nie! Zabij to!
A! A! Au!
Nie o to prosiłem, ale dobra robota, Asriel. Cofnij się teraz.
Zejdź ze mnie! Czekaj! Proszę! Chcę tylko wrócić do domu!
Chara?
Nie słuchaj się tego! Wiesz, że nie można temu ufać.
Ja... Oczywiście.
Asriel, nie patrz. Zajmę się tym.
Cze- czekaj! Nie! Czekaj! Proszę, nie!
Chara, stój! To... Nie czuję się z tym dobrze.
Asriel, wiesz, że to jest jedyne wyjście.
Wiem, po prostu... <clears throat>
Słuchaj, mnie też z tym ciężko.
Co?
Doskonale, więc nie ma co się śpieszyć. Możemy to pojmać, może się czegoś dowiemy.
Chwila!
Znaczy, możemy to zawsze zabić jutro, prawda?
Asriel, nie możemy. Ryzyko jest za duże.
Nic wam nie zrobię! Możecie mnie zamknąć, tylko... Proszę, nie...
Chara, zaprowadźmy je z powrotem. Ono nie wygląda groźnie.
Zapewniam cię. To cię może nieźle skrzywdzić.
Niech będzie. Skrępujmy je. Jeśli zwiążesz mu ręce, nie będzie mogło... Wiesz, to będzie bezpieczne, prawda?
<sighs> Dobra. Przekładamy to. Zastanawiałeś się już, jak wykonamy nasz obowiązek?
Eee... O, twoja szarfa.
O!
Zrobione. Ty prowadzisz. I pamiętaj o zachowaniu dystansu. Asriel, co ty tutaj robisz?
Spóźniłeś się na obiad. Kiedy nie odbierałeś telefonu, zmartwiłem się. Uznałem, że pójdę po ciebie jakby coś. W końcu ty zawsze odpisujesz, Chara. Tak czy siak, usłyszałem krzyki. Cóż, proszę bardzo. Chwila, Chara? Jesteś ranny?
Widocznie tak.
Co się stało?
Jak myślisz?
No tak. Um, może oprzyj się o mnie, albo ci poniosę.
To nie będzie potrzebne. Mogę iść bez twojej pomocy.
Chociaż załóż moją pelerynę.
Nie! Nie potrzebuję jej.
Na pewno?
Tak, na pewno.
Dzwonię po mamę.
Nie. Nie mówmy o tym twoim rodzicom. Zawołaj straż. Upewnij się, czy są teraz w więzieniu.
O, okej. Wow, nie mogę sobie nawet przypomnieć, kiedy kogoś tam zamknięto.
Patrz, patrz, kto to jest?
Skąd się wzięło?
I po co Asriel z Charą z tym idą?
Dziwne.
Pójdziemy się zapytać?
Asriel.
No, nie wiem.
Podejdź tam.
E?
Przegoń ten tłum.
A, no tak. No już, rozejść się. Człowiek nie jest waszą chodzącą atrakcją.
To jest człowiek?
Wiedziałam!
Wow, ale to słodkie. Uwu?
Gdzie je zabieracie?
Jest takie milutkie.
Wygląda jak Chara!
Czemu jest związany? Popatrz tutaj!
Hejo, człowieku.
Niech ktoś zrobi zdjęcie!
<laughs> Siema! O!
Zajmij się tym.
I jasna sprawa.
Tralala.
Niech wszyscy się uspokoją. To jest oficjalna królewska sprawa. Uprzejmie proszę o rozejście się.
Przejażdżkę, twoja wysokość? Z powrotem do zamku, zgaduję.
Nie. Do więzienia. Wskakuj.
Wróciłem.
Asriel, usiądź po tej stronie.
Gotowi?
Tak.
Ruszajmy.
To jak się nazywasz?
Frisk! Nazywam się Frisk!
Frisk? To ładne imię. Moje to Asriel, ale pewnie już o tym wiesz. To Frisk...
To by było na tyle, Asriel.
Zapraszam ponownie. Bądź świadom swojej ilości spożytej kawy.
To jest nowy dom. Więzienie nie jest daleko stąd. Tymczasowo był to magazyn. Dogamy i Dogaressa powinni czekać. O, widać ich.
Wasza wysokość, przygotowaliśmy cel.
W środku królewskiego zakładu karnego.
Hej wam.
To dla nas zaszczyt. Możesz nam zaufać.
By zatrzymać tego ludzkiego rozrabiakę.
Pachnie jak skuteczna psina.
Wtoczyło się czy coś?
Dziękujemy. Dogaressa, Dogamy, zabierzcie nas proszę do celi.
Oczywiście, wasza wysokość.
Tędy!
Moglibyśmy pilnować człowieka podczas snu.
Nie to, że tak zrobimy.
Ach!
Książę Asriel!
Książę Asriel.
Ach.
Przepraszamy, futryna jest za nisko.
Trzymasz się?
Jest okej, nic mi nie jest.
Asriel, radzę ci zostać na zewnątrz.
Nie, serio, jestem cały.
Nalegam.
Okej.
Do przodu.
Ej!
Nareszcie. <laughs> Człowieku, nie oszukuj się, że to koniec. Dzięki Asrielowi nie możesz teraz ode mnie uciec. Doceniam to, że wsparliście nas na ostatnią chwilę.
Tak, książę.
Tak, książę Chara.
W porządku. Możecie odejść. Wybacz za spóźnienie, Asriel.
Nie szkodzi.
Chodź, wrócimy później.
Masz rację. To jeszcze nie koniec. Nie poddam się.